Cześć, witam Was, Dawid Car Audio Śrem. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić na prezentację małego subwoofera z 6,5 cali, mniejszych już chyba nie robią. A skąd w ogóle historia i pomysł na to? Zapraszam na film. Dobrze, na blat wjeżdża GAS 6,5 cala, 165, najmocniejszy. W momencie, kiedy będziecie to oglądać, już będzie materiał o porównaniu 5, 4 sztuk 6,5 cala, które mieliśmy okazję zobaczyć w eCar Audio podczas zakupu przez Michała wzmacniaczy. Aktualnie ja tutaj sobie szlifuję paczuszkę do Pride'a, od Pride'a T10. Wykończeniówkę trzeba zrobić, bo to na szybko na film, tylko żeby było nagrane. To Michał coś pisze, dobra. I tak, skąd pomysł w ogóle na 6,5 cala subwoofer? Zaintrygowało mnie to, co mogliśmy zobaczyć. Takie małe subwoofery to naprawdę ciekawa rzecz. Jeszcze czegoś takiego nie miałem okazji zobaczyć na żywo. Producent mówi, że tutaj w uloteczce 17 litrów. Skrzynka SPL, wentylowana 15, a zamknięta 6. Co tutaj macie? Dane głośnika SD 143 cm, Xmax 11 w jedną stronę, więc 2 cm może chodzić. Dzisiaj podłączymy go na free air, zobaczymy jak będzie wyglądała jego praca. Tutaj mamy możliwości podłączenia, dostajemy naklejkę. Producent mówi, że uzupełnienie pasma będzie. Chętnie to sprawdzimy. 6,5 cala, ciekawa historia. W swojej karierze Car Audio zaczynałem od JBL-a S2 12-calowego, później Devbons 2715, Excursion XXX 15, później dwie dwunastki, ale ostatecznie ich nie włożyłem do auta. Teraz Pride T10, mam już zakupione dwie osiemnastki. Wcześniej były jeszcze trzy ósemki Excursiony, które też widzieliście, więc brakuje <clears throat> 6,5 cala. No jeszcze brakuje 21 i 32, ale to zobaczymy. Tak się prezentuje 6,5 cala subwooferek. Skrzynkę Michał niedługo policzy. Będziemy działać. Tu widzicie cewka. Z tego co kojarzę chyba 2,5 cala. 360 RMS-u. No i zapraszam Was, zaraz podłączymy to w lupo, zobaczymy jak gra to na free air. Zaczynamy.
Dobra, jak widzicie, fajnie chodzi. Co tu dużo mówić. Za chwilę zrobimy skrzynkę i kwestia tydzień, dwa pojawi się film z gotowym efektem. Zobaczymy, jaki wynik to pokaże i ogólne odczucia w aucie. Pozdrawiam. Jeżeli się podobało, subskrybujcie, dajcie łapkę w górę, pamiętajcie Instagram. Pozdrawiam Was, hej.